Do „Halo, tu Polsat” dołącza gwiazda konkurencyjnej stacji. Kończy współpracę z TVN. Po latach współpracy jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy kanałów TVN Warner Bros. Discovery przechodzi do konkurencji. Ma na stałe występować teraz w „Halo, tu Polsat”. Wystartowała śniadaniówka Polsatu, końcem sierpnia Polsat ruszył z własnym pasmem śniadaniowym, które ma być konkurencją dla „Dzień dobry TVN” i „Pytania na śniadanie”. Gospodarzami porannego programu zatytułowanego „Halo, tu Polsat” zostali Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, Paulina Sykut-Jeżyna i Krzysztof Ibisz oraz Agnieszka Hyży i Maciej Rok. Do „Halo, tu Polsat” ściągnięto więcej gwiazd, bo wśród występujących w śniadaniówce osób są także m. Inaczej, Aleksander Sikora, który wcześniej związany był z Pytaniem na śniadanie, Ewa Wachowicz, Mateusz Gessler czy Marcelina Zawadzka, która prowadzi własny kącik „Halo, tu dziecko”. Dominik Strzelec w „Halo, tu Polsat”. Do porannego pasma Polsatu dołączył również Dominik Strzelec, wcześniej występujący w programach pokazywanych na kanałach TVN. Gospodarz m.in. kultowej Usterki potwierdził portalowi Press, że zakończył współpracę z TVN Warner Bros. Discovery. W śniadaniówce konkurencji, w której zdążył już zadebiutować, będzie pojawiał się w części „Halo, tu ogród”. Dominik Strzelec, poza wspomnianą Usterką, nadawaną w TTV, prowadził dla TVN także Odlotowy Ogród w TVN Style. Miał też programy Wezwij Dominika w TTV oraz Polowanie na ogród w HGTV i TVN Style.